Turniej żużlowy o Puchar Prezydenta Miasta Grudziądza. Zapraszamy trzynastego października o godzinie piętnastej na stadion żużlowy przy ulicy Hallera cztery w Grudziądzu. Moc atrakcji i wielkie żużlowe ściganie. Międzynarodowa obsada, szesnastu zawodników, cztery drużyny i dwadzieścia pasjonujących wyścigów. Zapraszają prezydent miasta Grudziądza i Grudziądzkie Towarzystwo Żużlowe. Patronat medialny, Tygodnik Żużlowy, portal sportowe fakty kropka p l, T V S M w Grudziądzu i Radio S K. Szczegóły imprezy znajdziecie na stronie w w w kropka puchar prezydenta grudziądza kropka p l.
Młode Wilki Atos Z F. Kaski koloru żółtego w turnieju o Puchar Prezydenta przywdziewać będą juniorzy. Wszystkich czterech zawodników mieliśmy już okazję w tym sezonie oglądać na torze w Grudziądzu. Tutaj raczej młodego lwa, gdyż pochodzi przecież spod Jasnej Góry Huberta Łęgowika, pierwszego gościa, idąc od początku sezonu. Sześć punktów zdobytych dzięki dwóm indywidualnym zwycięstwom w meczu z Łotyszami przykuło uwagę nie tylko naszą, ale także Włókniarza. Za dobre występy nagrodzony żółto-niebieskim szalem od Grudziądzan i startami dla C K M u przez Częstochowian. Wielu Hubertowi znalazłoby miejsce w szeregach G K M u w sezonie dwa tysiące czternastym, a on w roli kapitana Młodych Wilków będzie chciał poprowadzić swoich kolegów do końcowego sukcesu. Tym razem jednak nie będzie musiał rywalizować z Krystianem Pieszczkiem. Podczas pierwszego derbowego meczu gdańszczanin dwukrotnie okazał się lepszy, ale nic dziwnego, skoro na koncie utalentowanego wychowanka Wybrzeża są już dwa triumfy w brązowym kasku, brązowy medal młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski zdobyty na torze w Bydgoszczy w dwa tysiące dwunastym roku oraz tegoroczne złoto drużynowych mistrzostw Europy juniorów. Krystian Pieszczek to także dziesiąty zawodnik pierwszej ligi, a pomijając Andrzeja Lebiediewa, najskuteczniejszy junior zaplecza Ekstraligi. Startując w Grudziądzu nie zmieniał barw w stosunku do swojego macierzystego klubu. Adrian Cyfer w niedawno zakończonych rozgrywkach w trzech spotkaniach zdobywał punkty dla G K M u i za każdym razem notował bardzo dobre wyniki, przez co tak jak Hubert Łęgowik wskoczył na stałe do składu swojej drużyny. Ze Stalą Gorzów zdobył dotychczas srebrny i brązowy medal drużynowych mistrzostw Polski. Ostatnim gościem w sezonie był wychowanek Startu Gniezno, Oskar Pfeiffer. Podobnie jak w przypadku Szymona Woźniaka, także w osobie Oskara kluby ekstraligowe dostrzegają potencjalnego wzmocnienia. Gnieźnianin trzykrotnie wystąpił w roli gościa w szeregach G K M u, wykręcając okazałą średnią biegową jeden przecinek dziewięć. Nie zawiódł w pierwszym meczu z G K S-em w rundzie finałowej, kiedy zdobywając dziewięć punktów mocno przyczynił się do końcowego sukcesu. W dwa tysiące jedenastym roku zdobył srebro młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski.